Cześć, jestem Krzysiek i jestem założycielem Akademii Treningu i Fizjoterapii, która obecnie podjęła współpracę z Fizjoacademy. Tworzymy miejsce, przestrzeń, w której możemy budować biznesy fizjoterapeutom i trenerom oraz innym zawodom z branży zdrowia czy też medycznej. Jak to wygląda? Pomagamy fizjoterapeutom i trenerom, niezależnie na jakim etapie życiowym czy biznesowym są, by mogli swój biznes zbudować albo w ogóle zacząć. Są osoby, które chcą po prostu zbudować swoją rzeszę klientów i w tym pracować, a inni chcą budować centra, kliniki albo sieci gabinetów. Mamy skuteczne narzędzia i ludzi, którzy są wyspecjalizowani konkretnie w swojej działce, na przykład niech to będzie marketing, prawo, podatki czy dotacje. Oraz najważniejsze, czyli know-how biznesowe, czyli tak naprawdę to, jak poprowadzić biznes od zera do tego etapu, do którego chcesz dojść. Uczymy, jak budować markę Twojej firmy, markę osobistą, czy też jak budować zespoły. Co zyskujesz, dołączając do nas? Są dwie drogi. Pierwsza droga to jest Akademia Biznesu. Płacisz tyle, zyskujesz to, czyli dostęp do naszego Discorda, gdzie znajdziesz wiedzę z marketingu, prawa, podatków i dostęp do specjalistów z każdej z tych dziedzin. Mało tego, poznasz też ludzi z własnego biznesu, własnej branży, czy to z treningu, fizjoterapii, logopedii, psychologii, czy może dietetyki. Druga opcja, dużo bardziej skuteczna w budowaniu biznesu, to mentoring biznesowy. Płacisz tyle, potem każdego miesiąca tyle, a zyskujesz dostęp do naszej platformy, mentoring biznesowy w grupie raz na 2 tygodnie. Spotykamy się o godzinie 7 rano w jeden dzień z tygodnia i rozmawiamy o problemach, jakie spotykacie w trakcie swojego budowania biznesu. I trzecie, co zdobywacie, to przede wszystkim mentoring biznesowy 1 na 1. Dzięki temu spotkaniu 1 na 1 będę mógł zobaczyć, jak Twój biznes wygląda, wniknąć w niego i ustalimy sobie małe kroczki, jak po kolei budować Twój biznes tak, aby za rok obudzić się w innym miejscu.